No i ruszamy.
Let's go.
I'm ready.
Serio spodziewałem się, że ten etap mi pójdzie o wiele, wiele płynniej. A poszło jak poszło, czyli kompletnie beznadziejnie. Poprzednim razem w zasadzie zwabiłem wszystkich żołnierzy w ciasną uliczkę i po prostu ich metodycznie eliminowałem.
I've dropped you in an abandoned lot next to the base. There should be an old grate on the wall that you can gain entry through. I've got to get out of here before the sentries get suspicious. You're past the fence. Good. Up ahead are the barracks. You need to gain entry to the base and eventually reach the large building to the north. Keep your eyes open for the ammo storage facility. You need to load up on explosives.
I tutaj w zasadzie widzimy alternatywną drogę.
These sewers run to the submarine building. You can be sure the military has rigged these passages with detectors and booby traps.
Tak, jak mówi nam Tong, to nie jest najlepszy wybór.
I have begun planning your future objectives.
Wow.
Dow will be sending you to Paris. Make sure he gives you the current residence of his associate, Morgan Everett. I do not have access to that information.
You must be Denton.
Who's asking?
Our buddy Vinny said to expect you. Think you can find out what's going on in there? Go for it.
Is FEMA really running the show?
FEMA and the Chinese? I don't like the smell of it one bit.
Me either.
This key will open the main gate. The guard just inside the main building entrance will let you pass, but don't expect any hospitality from the FEMA people.
Okej, to właśnie dostajemy za obiecanie Winiemu, że postaramy się zobaczyć, co się dzieje z tą całą bazą. Gdyby tak się nie stało, to właśnie albo mamy do wyboru kanały, albo jeśli mamy implant, teoretycznie skakaniem po dachach tych budynków.
You're at the main gate. Get to the door at the base of the huge crane in the distance. But watch out for the guards and security bots.
Na początku, zanim to my się udamy, gdzie mówi Tong, wolałbym przejść tutaj i w zasadzie zapis. Jak widzimy i słyszymy, jest dużo kamer, dużo zabezpieczeń. Kluczem po prostu jest odpowiednie używanie tych terminali, ponieważ niektóre terminale odblokowują nam drzwi do pomieszczeń, w których są następne terminale i tak dalej, i tak dalej. Okej.
Głupie kamery tutaj wyłączone. Teraz pobawimy się tutaj. Gdzie jest następny terminal? Okej, słabe drzwiczki, co tu można rozwalić? Ciężarówki do naczep, okej. Czyli może znowu zobaczymy coś dobrego w tych naczepach. Swema Security. Okej. O, nie wiedziałem, że to mogę zrobić. Odruchowo. Coś tutaj. O, miło. Co to jest? Kod do jakiegoś wejścia. To bazy okrętów podwodnych. O, dobra. Może się przyda, jeśli o nim nie zapomnę. Roboty stan spoczynku i teraz szybko ochrona. I to właściwie tyle, o ile pamiętam, co chcecie zrobić z tymi robotami, po prostu przełączyć je w stan spoczynku. A, rany fotele. Okej, ten klucz chyba jest do tego małego magazynu. Albo i nie. To można rozwalić. A to jest bullshit. Te drzwi, nie wiem, są bardziej pokryte metalem. What the fuck? Ja w zasadzie nie wiem, czy warto tam cokolwiek sprawdzać. A, zobaczmy. Amunicja, która pewnie mi się nie przyda.
Okay, come on out.
Dobra, może. Okej, to jest kompletnie nieprzydatne. W zasadzie nie dziwię się, że nie otrzymałem żadnych... Nie dostałem tego nanoklucza. Nie, tam nic ciekawego nie ma. Okej, tu patroluje dwójka żołnierzy. I niemal na pewno któryś z nich zobaczy mnie, jeśli będę próbował się przedrzeć tymi schodami.
Nie pamiętam za bardzo ich ścieżek, zatem to może być ciekawe. Okej, no z nich właśnie tutaj. Po cichu, jak prawdziwy agent. Twojego kolegi nie ma, to dobrze. Problem z tym, że ci robotnicy także próbują także włączyć alarm, co jest naprawdę upierdliwe. Właściwie myślałem, że oni także, zresztą można podsłuchać rozmowę tamtych robotników, z której wynika, że oni sami nie są za bardzo... Oh, come on, what the fuck. Oni sami nie są za bardzo zachwyceni faktem, że wleźli tu jacyś obcy żołnierze.
There's
Trochę ciche. To pewnie kontynuacja tej drogi przez kanały. Aha. Okej. Właściwie, o, fajnie. Miejsce, w którym można zabrać trochę granatów. No, raptem dwa albo coś. Zawsze coś. Naprawdę nie pamiętam za dobrze tego poziomu i on jest dosyć duży. To już słychać tego durnego pajączka. Więcej granatów? Jakieś wejście. Nie interesuje mnie. Okej, na razie można powiedzieć, że poszło całkiem dobrze. Czy tu jest bot? Jest wielki bot, ale on nie powinien działać. O rany.
engaging the
Kompletnie go nie złożyłem.
He gets away, Manderley's.
Ten J nawet rzuca granatami super. No tak, więcej dowodów, że ten miecz jest po prostu przekombinowany, zadaje takie potężne obrażenia, że w zasadzie mógłbym się nie przejmować aspektami skradankowymi, ale staram się cały czas. Tam jest kolejny koleś. Na razie mamy tylko dwóch zabitych i oni są źli, zatem nie przejmuję się. O, ładnie się podstawiłeś. Bardzo ładnie się podstawiłeś.
Okej. Oczywiście ten żołnierz się odwrócił, kiedy ja zostałem zagadany.
Movement, sir, movement.
O, come on, żaden movement. Jakim cudem? Tak, właśnie. Cieszę się, że to stwierdził za mnie. To jest moja sekretna technika, przytulenie się do ściany. Ugh. Seriously. Na szczęście ci żołnierze nie mają takich potężnych pancerzy jak ci z Majestic 12. Okej, czyli on jakoś się nie wiem. Ja tu sprawdzałem wcześniej przecież. Whatever. Powinien mieć do tego klucz. Okej. Niestety ten robot z jakichś przyczyn nie jest wyłączony. Pewnie zacznie we mnie sypać pociskami. Nie, jeszcze nie. Nie jestem pewien co do zasięgu widzenia botów. Okej. Na razie mnie ignoruje. Na razie mnie ignoruje. Już mnie przestał ignorować, bo jestem martwy. Genialne. Odkąd nie mam mojego wspaniałego gepa, który był zbyt potężny. Jeden granat wystarczy? Nie wiem. Wiem co. No może pomysł. Mam granat sabotażowy. I teraz te boty są zajęte wesołą, bezsensowną walką ze sobą. To jest miłe. Dobra. Ten plan był dobry. Ten plan był na pewno dobry. Nie wziąłem pod uwagę tego, że... Nie wiem... Czy ten bot w ogóle został zniszczony, czy co?
Cóż za wesoła walka. Pełna emocji. Okej, mój bot wygrał. I czemu u licha te drzwi się nie otworzyły? No dobra. Póki mnie nie ignoruje, jest dobrze. Po co ta kamera tak się wykrzywia? Ona sprawdza ściany? Serio? No właściwie... A, dalsza część kanałów, czy coś innego? Dalsza część kanałów. Wow. Ta droga przez kanały musi być tylko dla prograczy. Jest jeden pusty magazyn, czy pseudomagazyn. Okej, ten bot nadal mnie lubi. Zobaczmy, czy uda nam się coś wykombinować z tymi... Okej, jest kolejny terminal.
You won't believe this, JC. There was a raid on smugglers. I just saw Gunter get into a copter on the roof and head back to UNATCO. I checked the police bands, though, and they're still looking for Smuggler. Looks like he managed to slip away.
I dzięki temu, że zachowałem się bardzo grzecznie i poradziłem szmuglerowi, by uciekał, szmuglerowi udało się uciec. Jak miło. Jak miło, że posłuchał kogoś mądrzejszego. Stan z początku, tak jest.